Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii o influencerkach Equesta. Marka Eqst od wielu lat wspiera i nawiązuje współpracę z influencerami jeździeckimi. W tym roku grono ambasadorów powiększyło się o nowe twarze, które miałam już okazję Wam przedstawić na tym kanale. Została jeszcze jednak do zaprezentowania jedna wyjątkowa osoba, o której oczywiście nie mogłam zapomnieć. Chodzi o Agatę prowadzącą Instagram talarfanpage. Dowiedzcie się o niej trochę więcej w tym właśnie materiale. Agata od kilku lat prowadzi profil na Instagramie o nazwie talarfanpage. Zgromadziła już na nim niemal 21 tysięcy obserwujących, co jest naprawdę całkiem pokaźną liczbą. Na swoim koncie Agata pokazuje m.in. treści edukacyjne, na przykład w kwestii ziół, żywienia czy treningu koni, a także lifestyle wraz ze swoim koniem Talarem. Talar to jej 18-letni kasztanowaty koński przyjaciel, z którym głównie pracuje z ziemi, choć siodło również nie jest im obce. Współpracę opierają na rozwoju relacji, na harmonii oraz na potrzebach konia. Obserwatorzy pokochali ten profil głównie ze względu na wartości edukacyjne, przyjacielską, taką fajną, miłą atmosferę oraz słoneczne zdjęcia. Jeżeli szukacie profilu, na którym poczujecie się jak w domu, to Talar Fanpage jest takim idealnym miejscem dla Was. Agata stara się cały czas poszerzać wiedzę swoich obserwatorów i jest bardzo aktywna na Instastory, tworząc różne relacje, quizy czy ankiety i tym samym właśnie wspiera edukację swoich followersów. Ulubionym produktem, a raczej produktami Agaty od firmy Eqst jest zimowy komplet czapka oraz komin w kolorze bordowym. Jest jej niezbędny ze względu na wietrzny, chłodny i trochę mokry klimat nad morzem, a właśnie tam stacjonują z Talarem. Zupełnie nie dziwię się jej wyborowi, ponieważ sama posiadam komplety w dwóch kolorach i jestem z nich bardzo zadowolona. Świetnie sprawdzają się właśnie na takie zimne okresy jesienno-zimowe. Koniecznie dajcie znać, czy znacie i lubicie profil Agaty. Mam nadzieję, że udało mi się Wam ją dobrze przedstawić i zachęciłam Was do wpadnięcia na jej profil na Instagramie. Jestem w 100% pewna, że świetnie poradzi sobie w nowej roli ambasadorki Eqst. Pamiętajcie, że Agata posiada również swój kod rabatowy, więc możecie wesprzeć jej działalność, używając w sklepie Eqst kodu TALAR i zyskacie tym samym 10% rabatu, więc obie strony będą zadowolone. Ode mnie w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że był ciekawy i Wam się spodobał.
Dzięki za oglądanie, zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupkę Eqsta i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!